Tum, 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 tum.
Cii, cii, cii. Idziemy.
Okej, idziemy, to idziemy.
Zawalone.
No spryciula, tyś tą grę przechodził, to wiesz.
O, mam konto. Zapamiętaj. osiem, cztery, jeden, dwa. osiem, cztery, jeden, dwa.
Ja już pamiętam. Po co tu skakujesz?
Żeby jakby co przed wilkiem. osiem, cztery, jeden, dwa. osiem, cztery, jeden, dwa. osiem, cztery, jeden, dwa.
Jaki jest kod?
osiem, cztery, jeden, dwa. osiem, cztery, jeden, dwa. Tada!
Mhm, szpaner.
Jestem koksem. Tu chyba nic nie było.
Zapis na pewno będzie.
Nie zapisał się przed wejściem, czyli tu nic strasznego. Tu nic y, nie będzie.
<laughs> Jaki zawias był na... To nic.
Ale ja pierdolę moje jaja.
Co? Już się boisz?
Pająki.
Gdzie są?
Tam dalej. Wejdziesz? Bo chodzi się się zrywał. Ja się mogę bać.
Ja się boję też.
Błagam cię.
Nie, nie. Ej, zapisz grę, błagam cię. I pozbieraj. Jezu, te zapisy to są też straszne.
Dobra, najwyżej nas coś zabije.
Najwyżej? Tak, coś nas zabije. <laughs> A, czyli widzę, że lekka przerwa, tak?
Nie no, bo zajmujemy tylko czas ludziom. No.
A, a, a.
Chodź!
Młotek wyjmij.
Chodź tu, chodź tu! Wychodź, ja cię zabiję! Pokaż się! No!
A co to się ma pokazać?
Bóg wie. Ale niech się pokaże, nienawidzę się skradać. Chyba przez to mamy save'a. Potrzebuję deski.
Ja potrzebuję, żeby zbadać, czy tu czegoś nie ma.
Se badaj, ja idę za elektryczny ten. Gdzie będę bezpieczny.
Co ty robisz? Chcesz kładkę zrobić?
Tak. Chcę zrobić kładkę.
Ty nie pod tym kątem. O tak, tak.
Czemu? Uda mi się.
Muszę ci...
Aaaa! Aaaa!
Ty patrz, ale nawet nie jest zbyt poharatany. Tak się zastanawiam, że tu zombie by bardzo pasowali.
Pająki mnie bardziej wkurwiają. Może jak wskoczę na to.
A, ale przeskoczyłeś.
Aaaa!
Wow, jesteś superhero. Nie, nie podoba mi się ta muzyka, zdecydowanie mi się ona nie podoba.
Dobra.
Wyjmij młotek.
Po co nam młotek?
Mamy kilof? Oh yeah.
Ju!
Flara?
To przyda nam się tu jakąś rzucić, nie? Czemu nie mogę wziąć tej bomby? Painkillers.
Wyrównałaby trochę szanse ta broń.
<gasps> Dynamit!
Z tego co pamiętam, to pod dynamicie <laughs> był wilk.
Po dynamicie był wilk, ale mamy dynamit. Rzucimy najwyżej sobie pod nogi i nas obydwu zabije. A, jak mnie coś zabije, to ty siadasz.
Nie, bo ty specjalnie się zabijesz.
Perfect gunpowder. There is only... Powiększę tą dziurę. Tada!
Co to jest?
Backscreen. Użyję... A, nie. Brakuje nam jakiejś części.
A co chcesz z tym zrobić?
No... Wybuchowy ten. Czekaj.
Black.
String.
Stron weźmiesz string.
Tutaj coś jest. Nothing particular.
Flara ci się wypaliła. Spokojnie. Tylko to ogrodzenie elektryczne.
Tylko to ogrodzenie elektryczne. Żeby mi było łatwiej wejść. A to sobie przesunę.
Przez ciebie się stresam.
Nie obchodzi mnie to, że się stresasz, ja tu sram. Zagraj sobie teraz ty.
Nie.
No właśnie. Więc się kurde nie odzywaj. Przypieprzyć ci? Tu coś musi być.
A tam przy tymi kamieniami, zanim tu wszedłeś, były takie.
Tam był kill off.
Mm.
A zapis chyba był ewentualnie, jakbyśmy mieli wpaść na to.
Prąd?
Brakuje mi czegoś.
Koton.
Tak. Patrz. No jestem ślepy. Cotton string.
Zadziwiające, że tak łatwo to jest.
I ja niczegoś.
Co to jest za dziura?
Tam stamtąd pewnie wyjdą pająki.
One nie mogą przechodzić po tym elektrycznym tym, prawda?
No raczej nie.
To dobrze.
No mogę to dotknąć?
Myślę, że masz izolację z drewna na kilofie.
Ja bym tu został.
No to cóż, koniec naszej przygody.
Połączę to z tym. A to z tym. Fus! Ile czasu minęło? No, ile?
Co?
Ile czasu minęło?
Nie wiem.
Kurwa, kończyć myślisz?
Mhm.
No. To my sobie tutaj poczekamy, odpoczniemy. W naszym pięknym łóżku.
Hop. Hop. O, elegancko.
Witam was w następnej części. To byłem ja i Redgar.